Ciche choroby, jak je wcześnie wykryć? Czasami zdarza się, że ktoś przez lata wydaje się zdrowy, a nagle otrzymuje diagnozę poważnej choroby. Dzieje się tak z powodu tak zwanych cichych chorób, które ujawniają swoje objawy dopiero w zaawansowanych stadiach. Na szczęście wiele z tych schorzeń można wykryć wcześnie dzięki prostym badaniom, co całkowicie zmienia rokowania. W tym artykule omówimy 10 cichych chorób, które mogą rozwijać się niezauważone, oraz pokażemy, jak medycyna dostarcza narzędzi do ich zwalczania, zanim staną się groźne. Czy wiesz, która cicha choroba jest główną przyczyną ślepoty na świecie i jak można ją wcześniej rozpoznać? W tym tekście odpowiem na te pytania i wyjaśnię, jak drobne działania zapobiegawcze mogą ratować życie i poprawiać jego jakość. Przygotuj się na poznanie 10 cichych chorób, które można wykryć tylko dzięki badaniom. Ostatnia z nich jest najbardziej niebezpieczna, ale najpierw chcę zwrócić uwagę na coś kluczowego, co może zadecydować o życiu lub śmierci. Znaczenie wczesnej diagnozy. Opóźnienia w diagnozie i leczeniu mogą prowadzić do poważnych powikłań, sprawiając, że terapie stają się bardziej skomplikowane, dłuższe i mniej skuteczne. Pogorszenie stanu zdrowia jest bezpośrednim skutkiem takich opóźnień. W przypadku chorób takich jak rak ryzyko rozprzestrzenienia się choroby znacznie wzrasta. Niewykryte na czas schorzenia mogą nieodwracalnie uszkadzać różne narządy, jak w przypadku nadciśnienia czy cukrzycy, które mogą prowadzić do uszkodzenia mózgu lub amputacji. Leczenie zaawansowanych chorób jest zwykle bardziej inwazyjne, ryzykowne i kosztowne. Ponadto ciche choroby, zwłaszcza zakaźne, mogą łatwo się rozprzestrzeniać. Dlatego wczesne rozpoznanie i odpowiednie leczenie są kluczowe dla osób w każdym wieku i płci, aby zapobiec postępowi choroby i powikłaniom. 10 cichych chorób wykrywanych przez badania. Choroby nerek. Przewlekłe choroby nerek, PChN, stanowią poważne wyzwanie zdrowotne, ponieważ wpływają na nerki, narządy kluczowe dla usuwania toksyn i regulacji równowagi organizmu. Choroby te mogą pojawić się nagle i często bez wyraźnych objawów, aż osiągną krytyczny etap, który całkowicie zaburza funkcjonowanie nerek, co może prowadzić do skrajnych konsekwencji, takich jak śpiączka. Wczesne wykrycie daje jednak dobre rokowania i wysoką skuteczność leczenia. Badania takie jak analiza moczu czy pomiar poziomu kreatyniny we krwi są podstawowymi narzędziami do oceny zdrowia nerek. Choroby serca. Nadciśnienie tętnicze i wysoki poziom cholesterolu to kluczowe czynniki ryzyka dla układu sercowo-naczyniowego, będące jednymi z głównych przyczyn udarów mózgu, które mogą być śmiertelne. Wysoki cholesterol stanowi poważne zagrożenie dla zdrowia serca, a nadciśnienie, kolejny istotny czynnik, diagnozuje się poprzez pomiar ciśnienia krwi przeprowadzany przez wykwalifikowany personel. Te metody diagnostyczne są niezbędne, aby zapobiec poważniejszym problemom i umożliwić wczesną interwencję medyczną, która może uchronić przed udarem.
Rak jelita grubego. Rak jelita grubego to podstępna choroba, która często rozwija się bez wyraźnych objawów na wczesnych etapach. To pozwala jej postępować niezauważalnie, ponieważ objawy, jeśli się pojawią, są subtelne i łatwe do pomylenia z innymi dolegliwościami. Specjaliści podkreślają znaczenie wczesnego wykrywania, które znacząco zwiększa szanse na skuteczne leczenie. Zaleca się badania kliniczne, laboratoryjne, endoskopowe oraz obrazowe, takie jak biopsje, które pomagają potwierdzić obecność choroby. Osteoporoza. Osteoporoza to kolejna cicha choroba, która ujawnia się często dopiero po drobnym urazie, jak złamanie w wyniku lekkiego upadku. Charakteryzuje się utratą gęstości kości, przez co stają się one kruche i podatne na złamania. Jest związana z chorobami takimi jak Alzheimer czy Parkinson. Do diagnozy stosuje się densytometrię kości, która ocenia ich gęstość, mineralizację oraz poziom wapnia. Badanie to jest kluczowe dla wykrycia osteoporozy, umożliwiając wprowadzenie terapii wzmacniających kości i poprawiających jakość życia. Choroby wątroby. Stłuszczenie wątroby, czyli nagromadzenie tłuszczu w komórkach wątroby, to cicha choroba, która utrudnia wczesne wykrycie z powodu braku specyficznych objawów na początkowych etapach. Może ona prowadzić do zaawansowanych stadiów bez wyraźnych oznak, co komplikuje rozpoznanie, dopóki objawy nie staną się widoczne, często przypominając inne schorzenia. Ta zbieżność objawów może opóźniać diagnozę i leczenie, co utrudnia szybkie wyzdrowienie. Wczesne wykrycie jest istotne nie tylko dla skutecznej terapii, ale także dlatego, że choroba zwiększa ryzyko powikłań sercowo-naczyniowych. Jaskra. Jaskra to poważna choroba oczu, która uszkadza nerw wzrokowy i jest jedną z głównych przyczyn ślepoty na świecie. Na wczesnych etapach jest wyjątkowo dyskretna, rozwijając się bez wyraźnych objawów, co może prowadzić do nieodwracalnej utraty wzroku, zanim zostanie zauważona. Brak wyraźnych symptomów podkreśla znaczenie regularnych badań okulistycznych, podczas których mierzy się ciśnienie wewnątrzgałkowe, kluczowy wskaźnik do diagnozy jaskry. Choć choroba jest nieuleczalna, wczesne leczenie może spowolnić jej postęp i zminimalizować ryzyko poważnej utraty wzroku. Rak prostaty. Rak prostaty, dotykający głównie mężczyzn i rozwijający się w gruczole krokowym, to jeden z najczęstszych nowotworów w tej grupie. Jego podstępna natura polega na tym, że na początkowych etapach jest niemal bezobjawowy, co utrudnia wczesną diagnozę z powodu braku specyficznych testów. Zaleca się badania krwi na poziom PSA, antygen specyficzny dla prostaty oraz badanie per rectum, szczególnie po 50 roku życia. Te środki zapobiegawcze są kluczowe dla wykrycia choroby na etapie, gdy leczenie jest bardziej skuteczne i mniej inwazyjne. AIDS. AIDS, wywoływane przez wirus HIV, to poważna choroba klasyfikowana jako infekcja przenoszona drogą płciową.
Może być przenoszona przez skażoną krew, niezabezpieczone kontakty seksualne oraz inne drogi obejmujące zakażone płyny ustrojowe. HIV atakuje układ odpornościowy, niszcząc limfocyty T i inne komórki kluczowe dla obrony organizmu, co zwiększa ryzyko infekcji wtórnych, takich jak zapalenie wątroby czy zapalenie płuc. Jednym z najbardziej niepokojących aspektów AIDS jest to, że nosiciele wirusa mogą go przekazywać, nie zdając sobie sprawy z infekcji, ze względu na bezobjawowy charakter choroby na wczesnym etapie. To podkreśla znaczenie konsekwentnego stosowania prezerwatyw jako podstawowej metody zapobiegania. Choć choroba pozostaje nieuleczalna, postępy w leczeniu HIV, AIDS znacząco poprawiły jakość i długość życia osób seropozytywnych.